Wyobraź sobie technologię, która potrafi wywołać huragan w dowolnym miejscu na Ziemi, albo spowodować suszę, która zniszczy całe państwo, bez jednej kropli deszczu. Brzmi jak science fiction? A co jeśli powiem ci, że taka technologia już istnieje i znajduje się na Alasce? Dziś zajrzymy za kulisy jednej z najbardziej kontrowersyjnych instalacji na świecie. Czym naprawdę jest HAARP? Naukowym projektem badawczym? Czy może tajną bronią klimatyczną w rękach elit? Czym jest HAARP? HAARP, czyli High Frequency Active Auroral Research Program, to oficjalnie program badawczy, który miał badać jonosferę, czyli warstwę atmosfery znajdującą się około osiemdziesięciu kilometrów nad naszymi głowami. Został uruchomiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a jego głównym celem, według oficjalnych źródeł, było zrozumienie, jak fale radiowe wysokiej częstotliwości wpływają na atmosferę i komunikację satelitarną. Instalacja składa się z ogromnej liczby anten ustawionych w polu na Alasce i wszystko wygląda jak typowa, choć bardzo zaawansowana, placówka badawcza. Ale właśnie tutaj zaczyna się robić ciekawie. Teorie spiskowe wokół HAARP. HAARP od lat jest tematem licznych teorii spiskowych. Zwolennicy teorii mówią wprost. To nie jest zwykła stacja badawcza. To broń pogodowa zdolna do wpływania na klimat i środowisko w skali globalnej. Co dokładnie zarzuca się HAARP? Możliwość wywoływania trzęsień ziemi przez manipulowanie jonosferą i falami elektromagnetycznymi, zmianę przebiegu huraganów lub ich wzmacnianie, sztuczne generowanie suszy, powodzi czy burz śnieżnych w konkretnych regionach świata jako forma wojny hybrydowej, a nawet kontrolę umysłu poprzez wpływ na fale mózgowe. Brzmi jak scenariusz filmu sci-fi. Może, ale są konkretne przypadki, które rzucają cień na oficjalną wersję wydarzeń. Przypadki, które budzą wątpliwości. jeden. Trzęsienie ziemi na Haiti w dwa tysiące dziesiątym roku. Niektórzy badacze zwrócili uwagę, że kilka dni przed tragedią odnotowano nietypowe zjawiska elektromagnetyczne nad wyspą. Czy to tylko zbieg okoliczności? dwa. Katastrofalna powódź w Pakistanie w dwa tysiące dziesiątym. Teoretycy spisku twierdzą, że fale radiowe z HAARP mogły zmienić tor monsunu i skierować go nad Pakistan, destabilizując kraj w czasie wojny z terroryzmem. trzy. Sztormy w U S A, huragan Katrina dwa tysiące piątego i Harvey dwa tysiące siedemnastego.
Niektórzy uważają, że te burze były sterowane, nie przez naturę, ale przez człowieka. I choć żadne z tych oskarżeń nie zostały oficjalnie potwierdzone, to jedno jest pewne. HAARP był aktywny w czasie wielu z tych katastrof. Co mówią naukowcy i co przemilczają? Oficjalne stanowisko naukowców? HAARP nie ma mocy wywoływania takich zjawisk. To tylko program badawczy, który działa w bardzo ograniczonym zakresie. Ale czy możemy wierzyć oficjalnym wersjom? Wielu ekspertów, którzy próbowali mówić więcej o HAARP, nagle wycofywało się z publicznych wypowiedzi. Niektórzy zostali uciszeni. A sam projekt został zakończony w dwa tysiące czternastym roku. Ale instalacje wciąż stoją, a według niektórych zostały przejęte przez prywatne korporacje lub amerykańskie wojsko. Więc może nie tyle zakończony, co zdeklasowany i ukryty przed opinią publiczną? A może to tylko przykrywka? Jest też teoria, że HAARP to tylko wierzchołek góry lodowej, że prawdziwe technologie pogodowe, znacznie bardziej zaawansowane, znajdują się w podziemnych bazach lub na satelitach, a HAARP to jedynie rozpraszacz. Ale jeśli to prawda, to kto decyduje o tym, gdzie spadnie deszcz, a gdzie wybuchnie susza? Czy to możliwe, że wojny przyszłości nie będą toczone z użyciem broni konwencjonalnej, ale z użyciem pogody? HAARP to tylko jedna z wielu instalacji, o których nie mamy mówić. Ale im więcej pytań zadajemy, tym więcej tajemnic wychodzi na światło dzienne. Czy naprawdę możemy ufać, że technologia pogodowa jest używana tylko do badań? Czy może ktoś już dawno przekształcił klimat w narzędzie kontroli? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Czy HAARP to niewinny projekt naukowy? A może coś znacznie bardziej niebezpiecznego? Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz więcej odcinków o tajnych projektach rządowych i nie zapomnij zasubskrybować wersji nieoficjalnej, bo prawda rzadko bywa oficjalna.